Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam, jak połączyć wasz serwer z naszą stroną, listą serwerów Minecraft, serwer minecraft dwadzieścia cztery kropka p l, byście mogli nagradzać waszych graczy za głosowanie na wasz serwer na naszej liście. Oczywiście wyjdziecie wtedy ranki-, w rankingu do góry jako serwer, gracze dostają nagrodę, wy jesteście zadowoleni, my jesteśmy zadowoleni, że używacie naszej listy i wszyscy są zadowoleni, <laughs> także lecimy. Dobra, więc przede wszystkim musicie być zalogowani, bo musicie kontrolować swój serwer. I teraz tak, jeżeli jesteście zalogowani, to jest oczywiście proste, możecie to zrobić mailem, hasłem, zarejestrować się normalnie na stronie, możecie się zalogować Discordem, Googlem, Redditem, mega, mega easy, więc oczywiście ja jestem zalogowany tutaj akurat Discordem. I teraz, jeżeli macie swój serwer dodany na listę, to też jest dość łatwe, ale jeżeli nie wiecie jak, to oczywiście też znajdziecie na YouTubie do tego poradnik, podlinkuję wam w opisie. No w każdym razie, jeżeli macie serwer już na liście, to wtedy w niego wchodzicie i macie tutaj taki przycisk przypisz i swój serwer musicie przypisać do swojego konta. My musimy zweryfikować, czy to wy jesteście właścicielami, żeby nikt nie kontrolował waszego serwera. I to też jest proste, mamy do, tutaj do dyspozycji prostą metodę mod T D albo zamiennik D N S T X T. To też jest proste, dość klasyczne, jak na listę serwerów Minecraft, także myślę, że, że sobie poradzicie. Jeżeli nie, to macie oczywiście też do tego poradnik, linkuję go też w opisie, tam wszystko naprawdę krok po kroku dosłownie wytłumaczyliśmy. To nie jest poradnik o przypisywaniu, także to pomijam w tym poradniku i ja swój serwer mam już tutaj oczywiście dodany, przypisany, więc mogę go tutaj edytować. Znajdziecie po przypisaniu swój serwer również tutaj w zakładce Twoje serwery. Ja tutaj swój mam, lethal kropka p l i teraz klikam sobie edytuj. Teraz jesteśmy w panelu edycji, no i oczywiście tutaj mamy różne przyciski, możemy promować ten serwer, możemy sobie tutaj poustawiać jakie ma wersje, tryby, różne inne rzeczy, podłączyć wasze social media, wyświetlać posty z social mediów, oczywiście to możecie sobie poustawiać wedle wa-, waszego uznania. Oraz mamy na ten temat też poradnik, jakbyście się gdzieś zgubili, czegoś nie byli pewni i tak dalej. Jest to proste, ale oczywiście poradnik też znajdziecie w opisie, więc spoko. No i oczywiście wśród tych guzików mamy też przycisk, guzik pobierz plugin. No i tutaj mamy taki gif instruktażowy, on trwa pięćdziesiąt sekund, może komuś pomoże, gdyby ktoś się zgubił, ale też nagrywam to poradnik, żeby był taki full, żeby był taki full instruktaż, więc jest full instruktaż i mamy tu również przycisk pobierz. Ten przycisk prowadzi nas do Spigota, gdzie mamy plugin S M dwadzieścia cztery Votifier. Macie tu oczywiście też jego opis, jakieś instrukcje, config, możecie sobie to przeglądać, też jak będą update'y, na pewno będziemy to wszystko tutaj aktualizować, ale co najważniejsze, to to dla Was, że możecie go po prostu stąd pobrać, klikając Download Now, czy tam pobierz po polsku, dosłownie ze Spigota go sobie pobieramy. Ja już go mam, ale jeszcze raz pobiorę. No i ważna informacja, na czas nagrywania tego filmiku nie ma to jeszcze source code'u podanego, ale Wy już będziecie go mieli, jeżeli to będzie wszystko publiczne, więc po prostu jeżeli chcecie transparentność, to macie oczywiście kod tego pluginu dostępny na GitHubie, będzie on tutaj podlinkowany dosłownie w tym miejscu.
I też swoją drogą chyba z GitHuba damy możliwość pobierania tego pluginu, żeby było tak, żeby też była taka opcja po prostu ze źródła. Dobra, więc ja plugin mam pobrany, wchodzę sobie w główny folder mojego serwera, więc oczywiście możecie to zrobić na webowym hostingu waszego, na webowym panelu waszego hostingu, albo połączyć się WinSCP, FileZilla, wiecie jak to działa, po prostu musicie wejść w pliki waszego serwera. Ja oczywiście wchodzę jeszcze w tutaj folder plugins i ten nasz plugin sobie tutaj wrzucam. Teraz restartuję na moim hoście serwer. Robimy to oczywiście po to, żeby plugin się zaczytał, musimy ten serwer zrestartować i zaraz wrócimy, jak się załaduje. Dobra, serwer włączony, więc sobie wchodzimy. Ja akurat jestem na koncie bez O P A chyba, ale ukośnik P L będzie mi działać. No i potwierdzam, że plugin jest na zielono, wszystko jest ok. Jeżeli plugin jest na czerwono, to może się zdarzyć, że albo coś poszło nie tak z wersją, albo może z waszym silnikiem. Ten plugin jest nowy, umówmy się, mogą być takie przypadki. Wtedy możecie śmiało walić na nas na YouTubie, na mailu, na Discordzie, my to szybko będziemy fiksować, ale myślę, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków ten plugin po prostu normalnie się wgra. Nie, nie potrzeba żadnych dodatkowych pluginów do niego, żeby działał, po prostu go wrzucacie w pliki, restartujecie serwer i on będzie działał. Więc jeżeli jesteście pewni, że wszystko jest ok, jest na zielono, to wchodzimy w config. No i teraz oczywiście, jeżeli plugin jest wgrany, sobie zreloadujemy tutaj folder plugins, to mamy też folder S M dwadzieścia cztery Votifier, czyli po prostu folder, gdzie macie config tego pluginu. No i ten config sobie otwieracie, możecie użyć oczywiście Notepada plus plus, zwykłego notatnika, Visual Studio Code, cokolwiek, czym ten, e, config otworzycie. Ja sobie akurat otwieram Visual Studio, ale tak jak mówię, to nie ma znaczenia. No i teraz jest tu parę linijek, ale tak naprawdę najważniejsza jest ta i głównie ona Was obchodzi, bo wpisujemy tu wasz token, żeby połączyć właśnie wasz serwer z serwerem na naszej liście. No i jak już byliśmy właśnie tutaj na stronie, w tym widoku edycji serwera, mamy tu przycisk pobierz plugin, tam gdzie właśnie wchodziliśmy tutaj w pobierz, to mamy też na górze indywidualny kod, mamy go tutaj, klikamy sobie kopiuj ikonkę i w prawym górnym rogu mamy potwierdzenie, że skopiowało się, mamy ten token, więc teraz wchodzimy znowu w config i sobie go po prostu wklejamy, kontrol S, zapisujemy plik i teraz możemy wejść sobie na nasz serwer i zrobić S M dwadzieścia cztery reload. To jest konto bez O P A, więc to nie pójdzie, więc się szybko zopuje. Oczywiście musicie mieć O P A i teraz po prostu komenda O P i wasz nick, klasyczna w Minecrafcie, poszło chyba ok. Więc teraz reloadujemy sobie. I jeżeli się pomyślnie zreloadowało, to tak naprawdę wszystko jest gotowe. Możemy sobie wykonać komendę S M dwadzieścia cztery głosuj. No i tutaj dla waszych graczy wyświetla się link, gdzie mają zagłosować na wasz serwer, więc jest to oczywiście link po prostu do waszej strony, tutaj gdzie wyświetlacie wszystkie informacje dla graczy i mamy tu oczywiście przycisk zagłosuj, więc w niego sobie klikamy, podajemy nick, ja tu używam sobie akurat, e, takiego testera, bo wcześniej oddałem głos na Lethalu, oczywiście możecie, e, może być jeden głos oddany z jednego I P-ka oraz z jednego nicku, więc po prostu tester zero zero trzy. Potwierdzam.
Fajerwerki, udało się, ktoś zagłosował, <laughs> cieszymy się i on też się cieszy, bo zaraz dostanie nagrodę, więc wpisuję sobie S M dwadzieścia cztery nagroda, no i przydziela nam tutaj diaksika, pisze coś na czacie, że tam dziękujemy, fajnie, że oddałeś głos i oczywiście tę nagrodę możemy sobie zmodyfikować, możecie dawać jakieś kluczyki do skrzynek, y, rangi, <laughs> cokolwiek byście nie chcieli, więc to po prostu jest możliwe do kustomizacji i właśnie teraz to zróbmy, żeby może mieć jakąś lepszą nagrodę niż ten diamencik. Więc żeby to zrobić, udajemy się znowu w config i tym razem zjeżdżamy sobie troszkę tutaj na dół i mamy sekcję commands. I tu mamy po prostu wyszczególnione komendy, które wykonują się po tym, jak ktoś odbierze nagrodę. Jak po prostu nasz serwer zweryfikuje, że ta osoba oddała głos na tym niku, no to wtedy przydzielamy nagrodę i tutaj mamy placeholder player, tu po prostu wstawia się nick gracza, który wykonał komendę, więc oczywiście gdybym chciał komuś nadać diaksa z konsoli, to wpisałbym give tester zero zero trzy diamond jeden. Ale że to wykonuje plugin, to po prostu tutaj zamienia na nick gracza, więc po prostu naszemu graczowi daje diamenty. Tutaj mamy oczywiście jeszcze eco give, czyli tam sto dolarków daje z ekonomii, mamy jakąś wiadomość, to jest tylko przykład, wy możecie tu wstawić swoje komendy, czyli gdybyście mieli jakiś plugin na skrzynki, tu trochę wymyślam, bo, bo akurat go nie mam, ale załóżmy, że komenda by brzmiała create key give, tutaj nick gracza, czyli po prostu placeholder dajemy i na przykład nazwę skrzynki, czy tam klucza gold i na przykład ilość jeden. Oczywiście ta komenda jest zmyślona, chociaż jest tak klasyczna, że pewnie w jakimś pluginie serio tak brzmi, <laughs> ale to jest tylko przykład, wy używacie swojej komendy ze swojego pluginu, jakie używacie. To przykład skrzynek, oczywiście możecie to połączyć z każdym innym pluginem, który macie na serwerze, cokolwiek wymyślicie, możecie graczom dawać w nagrodę. Tutaj jeszcze mamy sekcję Rewards, możemy ustawić, co ile można wykonywać komendę S M nagroda, żeby ludzie nie spamili, więc tutaj minimum sześćdziesiąt sekund. Możemy również włączyć permisję, czyli tak defaultowo, standardowo każdy może wykonać komendę S M dwadzieścia cztery nagroda, ale jeżeli byśmy chcieli zrobić, że do tej komendy potrzebna jest permisja, no to też możemy tu po prostu włączyć true i wtedy po prostu, żeby wykonać tę komendę, musimy mieć tą permisję S M dwadzieścia cztery kropka reward kropka claim. No ale to jest na początku wyłączone, no bo zakładamy raczej, że każdy chce, w sensie każdy, chcemy, by każdy mógł odbierać tą nagrodę. No i jeszcze zjeżdżając na dół mamy sekcję wiadomości, więc mamy tutaj prefiks, on się wyświetla na czacie, jak tutaj zobaczycie S M dwadzieścia cztery, więc ten prefiks można sobie zamienić na jakiś swój prefiks, wasze I P czy coś takiego. Tu oczywiście wszędzie używamy standardowych, e, kolorków minecraftowych, czyli mamy ten znaczek endu, literka lub liczba i to się zamienia na kolorki na czacie. No i tu mamy ten prefiks. No i każda komenda, to znaczy wiadomość, która się wyświetla na czacie na różne zdarzenia w tym pluginie, typu pobieranie linku do głosowania, twój link jest tutaj i tak dalej, to możecie modyfikować, zmieniać kolory.
zmienić tutaj prefiks albo go usunąć całkowicie. To jest do waszej dyspozycji, prosta sekcja tłumaczenia i w sumie tyle. Oczywiście w sprawie jakichś update'ów, nowości i tak dalej macie tu wszystko opisane, będziemy też to aktualizować. Podobnie macie do dyspozycji sobie podstronę konfiguracja pluginu, macie wszystko w opisie, to będzie wszystko się zmieniać, jeżeli będą jakieś update'y, ale myślę, że nic kluczowego się tu aż tak nie zmieni, logika zostaje ta sama, ale oczywiście macie tą stronę do dyspozycji, jeżeli potrzebujecie sobie poczytać. Dodatkowo, jeżeli nie wiecie czegoś na temat strony, macie jakieś pytania, sprawdźcie w F A Q, macie je tutaj w stopce, w F A Q możecie sobie wejść i tu są odpowiedzi na najpopularniejsze pytania. Jest duża szansa, że znajdziecie tu swoją odpowiedź. Jeżeli nie, to walcie do nas na YouTubie, Discordzie, mailu, gdziekolwiek. Będziemy Wam odpowiadać, będziemy też to F A Q uzupełniać. Jeżeli będą jakieś update'y, też będziemy tutaj wszystko zmieniać, więc mam nadzieję, że Wam to pomoże. Więc to tyle. Plugin działa, wasi gracze, mam nadzieję, są zadowoleni, wy też i widzimy się w kolejnych poradnikach. Dzięki, cześć!